Słońce zaszło nad warszawskim A W F-em, a to znaczy, że do gry wchodzą najlepsze drużyny najwyższej ligi, a jedną z nich jest drużyna Cyrkulatka. Ze mną Maciek Wieliczuk, lider tejże drużyny. Maciek, nimo meczu, nimo lidze, no to tutaj specjalna dedykacja, co się chciało się powiedzieć, specjalnie tutaj koszulkę gdzieś tam na drugą stronę przełożyłeś, więc oddaję Ci głos.
Tak jest. Przede wszystkim chcielibyśmy wszyscy jako drużyna pozdrowić i życzyć zdrowia naszemu prezesowi, bo jest po ciężkiej operacji e, związanej z kolanem, już w sumie nie pierwszej. E, Damian, Soku, gramy dla Ciebie, powrotu do zdrowia.
Powrotu do zdrowia. Przechodzimy do rozgrywek, przechodzimy do dzisiejszego meczu na początek. osiem do zera, dość łatwo chyba tak można powiedzieć, pokonaliście tutaj, przejechaliście się po Husarii Mokotów.
No, może tak łatwo nie było, na pewno bramkarz od, e, z ich drużyny naprawdę, naprawdę bardzo dobrą robotę wykonywał, długo utrzymywał tak naprawdę wynik na styku. Dopiero tak naprawdę pod koniec ten worek się roz, e, rozwiązał. E, dobra drużyna, ale no akurat dzisiaj mieliśmy to, to był nasz dzień.
Cztery mecze, trzy zwycięstwa, no ubiegłoroczna, ubiegło, przepraszam, tygodniowa wpadka, natomiast rozumiem, że Wy tutaj przyjechaliście, przyjeżdżacie po to, żeby zwyciężać, żeby, żeby awansować do wyższej klasy rozgrywkowej, taki jest Wasz cel.
Tak jest. No gramy pierwszy raz w Lidze Fanów, więc też chcieliśmy się sprawdzić, powiedzmy, zobaczyć ten poziom. E, jesteśmy, myślę, zadowoleni, też mamy to wejście, jednak trochę inne też standardy, rzuty chociażby z autu ręką, e, piątki z nogi, także to też coś innego trochę w orlikach. E, no ale tak, wchodzimy. E, no tydzień temu zdarzyła się wpadka, ale też dobra drużyna. E, też dzisiaj mieliśmy mocny skład, nie było przede wszystkim Bartka Panasa i Łukasza Pokrywy, no to bez nich można grać w końcu. Także no dzisiaj po prostu pokazaliśmy też, że możemy.
No to takie pytanie troszkę może historyczne, bo zaczynaliście z tego, co pamiętam, w Playerenie już kilka lat temu, więc jak ta drużyna zmieniła się na przestrzeni tych lat, jeżeli chodzi o personalia?
No zmieniła się zdecydowanie, można to też zobaczyć na naszym fanpage'u, to polecam, bo akurat ostatnio obchodziliśmy dziesięciolecie naszej drużyny, gdzie no przewinęło się tak naprawdę parę dziesiąt chłopaków. No historia zaczynała się od tego, że chłopaki z okręgu przede wszystkim Zamojskiego i tamtych okolic, Biłgoraj, też Hrubieszów, Tomaszów Lubelski, no jak to za studiami przyjechali tutaj do Warszawy, chcieli też pograć piłkę, no i to się tak naprawdę rozwijało. Standard mniej więcej był cały czas ten sam, czyli właśnie zawodnicy z tego okręgu. Teraz dodatkowo mamy taki zaciąg w Białej Podlaskiej, między innymi ja, gdzie dodatkowo właśnie tutaj mieszamy, ale cały czas jest to województwo lubelskie, to wschodnia ściana, także
Czyli, czyli rozumiem, że nie sięgacie gdzieś tam po inne województwa, po zawodników z Warszawy, czy, czy nawet chociażby gdzieś właśnie, tak jak powiedziałem, z innych województw.
nie, nie, nie. Tak, nie, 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 my tutaj gramy, można, jak wiadomo, jak to na szóstkach czasem składu brakuje, to dobierzemy, ale raczej standardem gramy właśnie tą ekipą Zamojszczyzna, można powiedzieć, i Biała Podlaska.
Ale tak też widać po Was dużą dojrzałość i tak Widać to, że wy się rozumiecie na boisku i też na pewno pomaga to, no, że macie taką osobę w postaci waszego trenera, tak. który wam po prostu z boku podpowiada.
Tak, tak, mamy, czy to właśnie zazwyczaj jest nasz trener Sokół, dzisiaj też e, można powiedzieć w jego zastępstwie teraz jest z nami Krygi, który też grywa, e, więc jak najbardziej to pomaga, no i też gramy ze sobą już jakiś czas, więc też to zgranie jest coraz lepsze.
Rozumiem, że taki długofalowy cel to Ekstraklasa i potem Mistrzostwa Polski.
Tak, no my jak najbardziej chcemy zawsze grać z najlepszymi, to jest, no lepiej się gra z najlepszymi, można się sprawdzić, więc do tego też zmierzamy, do tego dążymy.
Super, no to tego w takim razie wam życzę.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.